Coraz więcej młodych ludzi zaczyna zdawać sobie sprawę z tego, że emerytura z publicznego systemu nie zapewni im godnego życia. Pokolenie, które weszło na ścieżkę zawodową, zaczyna rozumieć, że jeśli nie zgromadzi sobie odpowiednich oszczędności, to przyszłość może wyglądać bardzo nieciekawie.
Ile odkładać? Nie ma dokładnej odpowiedzi na to pytanie.
Trzeba pamiętać, że no jakby tendencja ogólnoświatowa, nie tylko w Polsce, jest taka, że ten wiek emerytalny się wydłuża wraz z wydłużającym się okresem życia. A więc jest to dość filozoficzne pytanie, no bo pewnie części z nas się w ogóle do tej emerytury nie uda doczołgać, jak tak dalej będą nam wydłużać.
Żeby poznać tę kwotę, trzeba najpierw ustalić, jakie mamy wymagania. Im są one większe, tym więcej trzeba będzie oszczędzać. Według różnych ekspertów obecni dwudziestolatkowie mogą liczyć na świadczenia w wysokości dwóch trzecich ostatniej pensji, którą otrzymuje się przed przejściem na emeryturę. Kwota ta uważana jest za w miarę bezpieczną, tak żeby można było się utrzymać.
Młodzi ludzie powinni już dzisiaj co miesiąc odkładać minimum trzysta złotych. Ale to podkreślam, to jest minimum i to pewnie się będzie w miarę upływu czasu zmieniać, bo jak wiadomo, warunki ekonomiczne też się zmieniają.
Odkładając regularnie trzysta złotych miesięcznie, dzisiejszy dwudziestolatek może uzbierać do czasu emerytury aż osiemset dziesięć tysięcy złotych. To pozwoli na dodatkową emeryturę w wysokości sześciu tysięcy złotych. Wiadomo jednak, że każdy grosz w portfelu młodego człowieka się liczy i czasem sto złotych ma ogromne znaczenie w domowym budżecie. Niestety ma też wpływ na wysokość ewentualnej dodatkowej emerytury. Odkładając dwieście złotych miesięcznie, do wydania na jesień życia będziemy mieli pięćset czterdzieści tysięcy złotych.
Dla mnie śmiesznym jest propozycja, albo nastolatk- albo dwudziestolatkowie oszczędzali trzysta złotych miesięcznie i w ten sposób sobie zbierali środki na emeryturę, bo z czego taki dwudziestolatek ma te trzysta złotych zaoszczędzić? Ze stypendium, z, z kieszonkowego otrzymanego od matki. W Polsce pracy nie ma, więc umowa o dzieło czy umowa zlecenie pomaga przedsiębiorcy jakiekolwiek zatrudnienie oficjalne legalnie otrzymać.
Formy oszczędności do wyboru są różne. Każdy może zdecydować sam, co mu odpowiada, czy to będzie jakieś I K E, I K Z E, rachunek w banku, gdzie będziemy regularnie gromadzić oszczędności. Natomiast trzeba o tym pamiętać, że bez tego nie ma szans na godne warunki życia na emeryturze.
Dla młodych ludzi czas, gdy osiągną wiek emerytalny, to odległa przyszłość. Niewielu wierzy lub nie chce wierzyć, że koszmarny sen prorokowany przez różne środowiska stanie się rzeczywistością. Trudno się dziwić takiej postawie.
O dobrą pracę jest trudno, a gdy już jest, to młody człowiek ma do wyboru albo pracować na umowę tak zwaną śmieciową, albo w ogóle. Wysokie koszty pracownicze sprawiają, że pracodawcy niechętnie zatrudniają na stałe umowy. Stąd pomysł rządzących, by oskładkować umowę zlecenie i o dzieło. Szacuje się, że obecnie na tego typu umowach pracuje milion osób. Opodatkowanie pracy zawsze przynosi negatywne konsekwencje. Umowy elastyczne są potrzebne w takiej formie, w jakiej funkcjonują dotychczas. W wielu branżach sami pracownicy oczekują takich umów.
Obawiamy się, że długofalowo, jeżeli ta tendencja nie zostanie zmieniona, to będzie się kończyło tym, że tych umów w ogóle nie będzie, czyli będzie, e, będzie przechodzenie do szarej strefy.
Podatki w Polsce są nadzwyczajnie wysokie. Pozapłacowe koszty pracy stanowią sto siedemdziesiąt procent kwoty netto. Jest to naprawdę bardzo dużo, więc myślę, że opodatkowanie, uzusowienie umów śmieciowych doprowadzi wyłącznie do powstania jeszcze większych trudności w działalności małych i średnich przedsiębiorstw.
Póki co na pierwszy ogień zmian poszła umowa zlecenie. Z projektu ustawy przyjętej przez rząd wynika, że osoby pracujące na ich podstawie będą mieć odprowadzone składki na Z U S od kwoty nie niższej niż minimalne wynagrodzenie. Zatrudnieni na umowę zlecenie uzyskają prawo do zasiłku dla bezrobotnych i wyższe świadczenia. Projekt zakłada także wprowadzenie obowiązkowych składek emerytalnych i rentowych dla wynagrodzeń uzyskiwanych przez członków rad nadzorczych. Warto pamiętać, że koszty składki są dzielone na pracownika i pracodawcę.
Jak mówimy o budżecie brutto, brutto, który mamy jako pracodawcy do zaoferowania, a tym, co pracownik dostaje netto, no to, no to, to jest duże rozczarowanie i prac-, pracownicy coraz częściej sami chcą wybierać umowy elastyczne z uwagi na to, aby więcej móc zachować w swoim portfelu i samodzielnie dysponować tymi środkami.
Wyciąganie z umów śmieciowych zusów i wspieranie molocha, który już w tej chwili ma, jest kolosem o glinianych nogach, nic nie da. To nic nie da, te pieniądze po prostu pójdą na marne. Zostaną przejedzone, przetrwonione, na pewno nie rozwiążą problemu emerytur ludzi w moim wieku. Nie liczę na to, że młodzież, która teraz pracuje, zarobi dla mnie na emeryturę. Jest to niemożliwe.
Odłożyć chociażby na koszty związane z jesienią życia, wydatki na leki, sanatoria, nie wspominając już o pasjach i odpoczynku. Nie ma co liczyć, że przeciętna emerytura wystarczy. Własne rezerwy finansowe to jedyne rozsądne rozwiązanie, które pomoże uniknąć szoku na stare lata.